Profilaktyka wad postawy i otyłości u dzieci w wieku szkolnym. To program prowadzony przez Ełcką Fundację Zapobiegania Niepełnosprawności i Promocji Zdrowia Reha Vitae. Od kwietnia w szpitalu na osiedlu Jeziorna fundacja prowadzi zajęcia dla dzieci z problemami wad postawy. W zajęciach grupowych udział wziąć może około trzystu dzieci uczących się w szkole podstawowej. Problem wad postawy i otyłości u najmłodszych jest coraz większy, dlatego organizujemy tego typu zajęcia, mówi Urszula Kucharska, prezes Fundacji Reha Vitae.
Prowadzimy z dziećmi zajęcia indywidualne i grupowe z dziećmi, które mają wadę postawy. Natomiast program dotyczy także w ogóle profilaktyki i promocji zdrowego stylu życia, jak również profilaktyki otyłości. Jest to bardzo duży problem u dzieci. Zauważamy coraz więcej dzieci z nadwagą, z tego względu, że dzieci są bardzo obciążone obowiązkiem szkolnym, mają dużo zajęć w szkole, coraz mniej ruchu, rzadko korzystają z tej aktywności ruchowej. Na początku naszego projektu prowadziliśmy też akcje na terenie szkół, informując o zasadach prawidłowego odżywiania i promując tę aktywność ruchową. W tym roku zaplanowaliśmy objęcia ćwiczeniami dzieci z wadami postawy. Ćwiczenia te są prowadzone w Ośrodku Rehabilitacji Dziennej Mazurskiego Centrum Zdrowia w Ełku. Natomiast planujemy także, żeby w przyszłym roku objąć takimi zajęciami także dzieci w szkołach.
Dzieci, które się do nas zgłaszają, najczęściej mają problemy z różnego rodzaju przykurczami, mówi Małgorzata Skolimowska, fizjoterapeutka.
Najczęściej u dzieci, które do nas trafiają, mamy do czynienia z przykurczami najnormalniej w świecie mięśniowymi. No jest to najczęściej wynikiem tego, że właśnie dzieci mają bardzo mało aktywności ruchowej, że dużo się uczą w szkole, ale czas wolny też spędzają przed telewizorem czy przed komputerem. No i mają bardzo mało aktywności ruchowej. Często są to przykurcze, nie wiem, mięśni grupy kulszowo-biodrowej. Dzieci, młodzież ma w tej chwili problem z wykonaniem siadu prostego czy siadu po turecku. Wykonujemy ćwiczenia najczęściej rozciągające i takie ćwiczenia ogólnousprawniające, bo tego dzieciom nigdy za wiele. I rodzice przychodzą z dzieckiem, dzieci są badane przez fizjoterapeutę, przez specjalistę fizjoterapii. Najczęściej dzieci po takich konsultacjach dostają też wskazówki.
Najmłodsi, którzy biorą udział w ćwiczeniach, twierdzą, że to świetna zabawa.
Się cieszę, że mam takie zajęcia. Ćwiczymy kijkiem I na piłkach. I brzuch tak wciągnąć, żeby być prostym. I żebym miała dłuższe nogi do jeżdżenia roweru.
Są fajne zajęcia i ćwiczenia. Na brzuchu, na piłce i z kijem. Robi się prosty i się nie garbie.
Rodzice, którzy chcą zapisać swoje dzieci na zajęcia korygujące wady postawy, mogą to zrobić w szpitalu miejskim na osiedlu Jeziorna. Zajęcia potrwają do listopada. Program jest współfinansowany z budżetu Urzędu Miasta w Ełku.